Siemaneczko, witam Was na swoim kanale. Dzisiaj Wam opowiem i pokażę, jak szybko rośnie migdał wyhodowany z pestki. Jest on chyba rekordzistą, jeżeli chodzi o wzrost moich roślinek. No więc zabieramy się za oglądanie. Yy, Ostatni odcinek był nakręcony miesiąc temu. W międzyczasie migdały zostały przesadzone, a mimo tego naprawdę nie, nie hamują ze wzrostem. Już patrzymy, co się zmieniło. Ta gałązka na pewno zdecydowanie urosła. Mm, idziemy do góry, do góry, do góry. Tutaj się nam zaczyna migdał rozkrzewiać. Zobaczcie, jak ładnie. Tego nie było jeszcze na ostatnim odcinku. Już się robi takie drzewko z niego. Wciąż rośnie. Drugi jest trochę mniejszy. No i widać, że jest po prostu jakąś inną odmianą. Inaczej wygląda. A ci, którzy mnie uważnie oglądają, wiedzą, że migdały, właściwie pestki migdałów, zostały kupione w jednym sklepie. Z jednego pojemniczka na wagę. I wyrosły dwa różne migdały. Ten oczywiście też rośnie, ale jakoś tak mniej regularnie. Tutaj jakieś te listki są takie bardziej poskręcane, mimo że są zdrowe. Tutaj są takie bardziej rozłożyste, no troszeczkę, troszeczkę się różni od tego migdałka. Omawiałem to też w, w którymś z odcinków, że inaczej wyglądają. No i jak widzicie, widać tę różnicę, widać, widać, zdecydowanie. Także nacieszcie jeszcze oko, <laughs> bo zaraz kończymy. Długie, już ma chyba z metr wysokości, naprawdę. Spory, spory, ciężko go w ogóle całego pokazać. No, tak się prezentują. No nic, kiedyś wam je jeszcze pokażę na pewno, pewnie za jakiś miesiąc. Więc tym optymistycznym akcentem się z wami żegnam. Cześć!